No i nic nie zrobił. Zobaczcie, na zewnątrz wystawił mi tylko Sprintera. No i tu widzicie, wyciągnął to szafkę całą, znaczy półkę, a pospawał już do końca, ale jeszcze nie wymalował. Tutaj już nic nie jest wymalowane, to nie jest wyciągnięte i nie jest dospawane. Także umówiłem się z nim, dzisiaj mamy środę, jutro, dzisiaj ja nie mogę zostać, ale jutro przyjadę chyba wcześniej, z pracy się wyrwę i po prostu przyjadę, zacznę malować tutaj to w środku. Może tamto zacznę montować z powrotem. Także widzicie, za bardzo nic nie zrobił dzisiaj, ale yy, tak jak wspomniałem, jutro przyjeżdżam i biorę się, bo już nie mogę na to wszystko patrzeć, że to tak długo schodzi z tym wszystkim. Także na razie to tyle, widzimy się za niedługo. Siemano, no co, ja dopiero tutaj dotarłem i biorę się za robotę, aczkolwiek sam nie wiem, od czego mam zacząć. Chyba wezmę od tego, że wyciągnę to, tutaj tą półkę, co jeszcze o niej też nie dospało, także takie trzeba wyciągnąć. I zacznę chyba malować te plywoody, te drewno. I trochę powiem szczerze, że żałuję chyba, że dałem te plywoody, bo to nie wiem, czy to będzie już tak fajnie wyglądało dobrze. Ja wiem, że z tego się nikt, ja wiem, że z tego nikt nie będzie strzelał, że to jest do pracy zrobione, ale nie wiem, czy nie lepiej by wyglądało, jak taką właśnie płytę bym kupił gładką i to założył. Nie wiem sam. Ale biorę się za malowanie, kupiłem taką szarą farbę i zobaczymy, jak to będzie kryło, czy, czy jak to będzie wyglądało. I tyle, no. Mam nadzieję, że on przyjedzie zaraz, bo widzę, że Grześka nie ma. I będzie tu spawał resztę, dospawa to, wymalujemy to i będziemy pomału już wkładać, instalować a te półki, docinać plywood do nich i, i kończyć resztę. Także jedziemy, no, z tematem. No i dupa z tego wszystkiego wam powiem. Bo jego nie ma, nie odbiera, nie wiem, gdzieś ten jego pracownik powiedział, że gdzieś musiał wyjechać, komuś do jakiegoś tam customera jechać. Także przyjechałem, no tyle dobrze, że wymalowałem tę ścianę, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Także kolor może być, przykryło dosyć dobrze. Wiem, że to tak mdło teraz wygląda wszystko, ale ja sobie jak tutaj myślałem na początku, żeby te a, metalowe kątowniki też wymalować w tym samym kolorze, ale jednak ja to wymaluję w czarnym, bo i te półki wszystkie zrobię w czarnym, żeby taki kurde trochę kontrast był tego wszystkiego, żeby to w miarę jakoś tak wyglądało. Także a, myślę, że będzie lepiej to wyglądało, jak właśnie zrobię y, te półeczki w czarnym kolorze. No i tyle, za bardzo nic tu już dzisiaj nie zrobię. Dobra, ja odebrałem od Grzegorza właśnie Sprintera i niestety muszę jechać na serwis do Mercedesa. Ja już o tym serwisie wiedziałem wcześniej, że on mnie czeka, bo już to kilka tygodni temu to wyskoczyło. Przede wszystkim zobaczcie, auto ma przejechane trzysta dziewięćdziesiąt trzy mile tylko.
Pali się już check engine lights. Mamy tutaj mniej jak pół zbiornika paliwa. Kilka tygodni temu pożyczyłem jeszcze, jak te szafki nie były robione, pożyczyłem koledze, bo się przeprowadzał. No i chciał zatankować mi na, do pełna mm, paliwa, jak oddawał mi auto. No jak zatankował, to po prostu zalało pół stacji benzynowej. Musieliśmy stamtąd go tołować do mnie pod dom. I teraz jak już ubyło tego paliwa, wypaliłem, jak go towing wiózł, to się po prostu wylało większość tego paliwa i teraz nie leci, ale jak zatankuję do pełna, to boję się, że powtórzy się to samo. Także muszę jechać na serwis, żeby zobaczyli, nie wiem, tam jest plastikowy zbiornik, to może jest pęknięty, może jakiś hose, nie mam pojęcia, to jest nowy samochód, zobaczcie, trzysta dziewięćdziesiąt mil tylko ma przejechane, także do przesady. Jadę zobaczyć, nie robiłem żadnego appointmentu, także mam nadzieję, że mnie przyjmą, bo ja powiem tak czy tak, że nie dam rady im jeździć, także niech sobie go trzymają, a zrobią. I w sumie jak zatrzymam się, to trochę Wam pokażę więcej i opowiem o tym samochodzie, o tym... Yy... O kurwa, ja tu miałem skręcić na Golf. Trochę więcej Wam opowiem o tym samochodzie i też pokażę Wam, co się zmieniło z tyłu, bo zmieniło się już wiele. Nie wszystko jest zrobione, ale zadzwonił mi Grzesiek przedwczoraj chyba i powiedział, że zrobiłem to, co chciałeś, także możesz go zabierać, dlatego jadę teraz do serwisu. Yy, muszę sam jeszcze dużo rzeczy tam zrobić, dokończyć z tyłu i potem wrócę do niego, jak kupię kompresor powietrza, żebyśmy zrobili podstawę pod niego i żebyśmy zrobili podstawę pod niego i tam pouzupełniać kilka rzeczy jeszcze mamy, ale to na razie takie te podstawowe rzeczy, co chciałem zrobić, to zrobiliśmy. Teraz ja muszę tam dużo elektroniki chcę powkładać, jakieś tam światła porobić, przyciski, switche, a powietrzne hose'y doprowadzić, także mam tam trochę zabawy, a potem wrócimy do niego, jak już y, będę gotowy z resztą. Zobaczcie, tu mamy Jaguary i tu Mesiek się zaczyna. Jedziemy do tego Meśka. Zobaczcie, jakie tutaj stoją na samym brzegu same G-klasy. Nie brakuje ich tutaj. Jest ich trochę tutaj, trzeba przyznać.
No i dobra, zobaczcie, jak on tutaj wygląda. To jest najwyższy, najdłuższy jaki jest, sto siedemdziesiąt Extended, czyli ten przedłużany. Mercedes Sprinter trzy tysiące pięćset w dieselku. Ja chciałem oczywiście w benzynie, ale w benzynie nie ma na bliźniakach, a tu na bliźniakach to i ładowność jest większa i, i zależało mi, żeby były bliźniaki, ale żeby była benzyna. No a takiej opcji niestety nie ma tutaj. Także to jest trzy tysiące pięćset. Zobaczcie, ten, ten kolor, w tym, ten kolor też jest dopłata za niego, tysiąc chyba sześćset, jak się nie mylę. Mam tam chyba wszystko w papierach, musiałbym zobaczyć. Kamera. Nie jest jakaś to najbogatsza wersja, ale, ale nie jest też naj, najuboższa, można powiedzieć. Także widzicie, jak to wygląda. Zaraz pokażę wam w środku, bo w środku naprawdę już zajebiście zaczyna wyglądać. W środku mówię z tyłu. Tutaj na razie wam kabinę pokażę. Kiedyś będzie czas, to na spokojnie wezmę, wyciągnę papiery, wszystkie wam powiem, jakie opcje ma ten Mercedes, także jeszcze będzie czas na to. A teraz zobaczcie, chodźcie, zobaczycie, jak z tyłu wygląda. Taram! Od ostatniego razu się zmieniło trochę, co? O, już to się wysuwa, kurwa. Muszę poprawić, patrzcie. Widzieliście? To ścianę, co ja malowałem. Tutaj szafka, już mamy hołd zamontowany. Wszystko ładnie. O, to się otwiera, muszę tutaj na to gumę jakoś taką właśnie zakładać, żeby to się nie otwierało. Tutaj jest te właśnie miejsce na butle. Tutaj oczywiście jeszcze muszę hołzy pomocować, zegary założyć, także jeszcze sporo rzeczy tutaj takie jest do wykończenia, ale już w miarę to wygląda, zobaczcie. Tutaj mamy półeczkę, to co chciałem. Tutaj to wygląda tak. Tu u góry jest półka zrobiona. Oczywiście to teraz muszę jeszcze wystejnować, jakiś stain muszę kupić, wystejnuję, żeby to po prostu i łatwiejsze było do czyszczenia i nie wpijało się tam ani olej, ani smar takich rzeczy. Także jeszcze parę rzeczy jest to do, do poprawienia. I madło przymocowane. Także w miarę to zaczyna już wyglądać, nie? No i tu będzie, z tej strony będzie zmiana planów, bo tutaj miał być zbiornik paliwa, ale tutaj go nie będzie, tu będzie kompresor. Jak kupię, to dopiero zrobimy podstawę na niego. Z tej strony będzie zbiornik paliwa, właśnie idealnie będzie tutaj pasował. Będzie, o kurwa, będzie pompa, będzie uchwyt żeby było można się go złapać, jak się będzie tu wchodziło. Także tak to będzie wyglądało. Z tej strony jeszcze będzie sporo miejsca na jakieś tam inne rzeczy. I zobaczymy. Nice, nie? Dobra. Idę teraz do dealera, zobaczymy, co powiedzą. Trzymajcie się, hej.